Cześć, z tej strony Marta i dzisiaj przychodzę do Was z wyczekiwanym tytułem, czyli Nieświadomym Umysłem od wydawnictwa Lucky Duck Games. Kaczkom bardzo serdecznie dziękuję za egzemplarz do recenzji, bo było to po prostu bardzo przyjemne, czyli ogrywanie tego tytułu naprawdę to była wielka e, przyjemność. A jeśli chodzi o takie informacje pudełkowe, to Nieświadomy Umysł jest grą dla jednego do czterech graczy. E, sugerowany wiek to dwanaście plus, a czas gry to sześćdziesiąt do stu dwudziestu minut. Jeśli chodzi o autorów, to są nimi Laskas, Johnny Peck, Joma i Antonio Zaks. Oryginalnym wydawcą tej gry jest Fantasia Games. Możecie ich kojarzyć z takiego tytułu jak Wieczna Zima. Zobaczcie teraz, jak Nieświadomy Umysł prezentuje się na stole. No i o co właściwie tutaj chodzi. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku neurolog Zygmunt Freud stworzył rewolucyjną teorię zwaną psychoanalizą. Związana ona była z badaniem nieświadomego umysłu. Niebawem uczniowie i zwolennicy Freuda zaczęli spotykać się regularnie w jego mieszkaniu, aby dyskutować o psychologii i symbolice marzeń sennych. Grupa ta, Środowe Towarzystwo Psychologiczne, zapoczątkowała światowy ruch psychoanalityczny. W grze wcielisz się w członka tego stowarzyszenia i będziesz dążyć do stworzenia nowych technik terapeutycznych, założenia własnej praktyki, zwiększenia liczby pacjentów i stania się najwybitniejszym psychoanalitykiem. Aby to osiągnąć, będziesz musiał dzielić się swoimi spostrzeżeniami, dyskutować o pomysłach z innymi członkami i publikować swoje teorie. A żeby zachować bystrość umysłu, prawdopodobnie będziesz potrzebować kawy. I to dużo kawy. Gra jest tak naprawdę zlepkiem wielu mechanik e, połączonych i przenikających się ze sobą. Najważniejsze z nich to worker placement, set collection i mechanika rondla. A co właściwie będziemy robić w grze? To tak naprawdę będziemy wykonywać jedną z trzech akcji głównych i będzie to ogłoszenie pomysłu, przywołanie pomysłu, no i najważniejsze, leczenie pacjentów. Jeśli chodzi o takie dokładne zasady gry, to ja ich dzisiaj Wam nie zdradzę, ponieważ już niedługo na naszym kanale pojawi się film Sydonii właśnie z zasadami gry do nieświadomego umysłu, także wypatrujcie tego filmu.
A teraz przejdźmy troszeczkę do tego, żebyście dowiedzieli się czegoś więcej na temat dodatku, czyli koszmarów. No i przejdźmy do dodatku, czyli Nieświadomy Umysł Koszmary. Ten dodatek pierwsze co robi, to wprowadza nam nową mechanikę szaleństwa, która, to też ważne, będzie nam wprowadzała nową tarczę wglądów, czyli ta tarcza z gry podstawowej wypada, pojawia się nowa i te wglądy będą też troszeczkę inaczej tam działały i się przesuwały i tak dalej. Oprócz tego wprowadza nam też nową talię i jest to talia koszmarnych marzeń. I oprócz tej talii jeszcze wprowadza nam nowe karty do talii pacjentów i talii traumy. Um, oprócz tego w, w tym dodatku są dwa dodatkowe moduły. Jest to moduł pupila i moduł gramofonu. I jeśli mówimy o modułach, to zapomniałam Wam wcześniej wspomnieć, że w grze podstawowej też są jeszcze, oprócz całej gry podstawowej, trzy moduły, czyli moduł dziennikarza, moduł nakładki lokacji i moduł fajerwerków. Jeśli chodzi o moduły czy z dodatku, czy z gry podstawowej, możemy je dowolnie miksować i nie wiem, te z gry podstawowej możemy dać do dodatku, czy na odwrót, jakby moduły, moduły możemy włączać w takiej konfiguracji, jak chcemy.
Dodatek Koszmary wnosi do gry nową mechanikę. Szaleństwa. Dzięki zdobywaniu żetonów szaleństwa będziemy mieć dostęp do nowych umiejek, które będą pomagały nam w grze, jednak wiąże się to z możliwością straty punktów zwycięstwa, gdy dojdzie do jego podliczania. Na początku gry zmieniamy też tarczę wglądów na spaczoną tarczę wglądów, a także między innymi dokładamy nowych pacjentów, nowe warstwy traumy, a także talię koszmarnych marzeń. Jest to dodatek dość mocno zmieniający rozgrywkę. Warto zagrać najpierw kilka razy w samą podstawkę, a dopiero potem go włączyć do gry. Musimy się też przygotować na to, że przez elementy zawarte w rozszerzeniu wydłuży nam się setup. Poza tym znajdziemy też tu dwa moduły pozwalające zdobyć dodatkowe bonusowe akcje, które opcjonalnie można dodać i do samej podstawki, i do rozgrywki z dodatkiem. Moduł pupila dodaje nam zwierzątko pomagające w leczeniu pacjentów, a moduł gramofonu, który gdy go zdobędziemy, będzie pozwalał nam na więcej akcji. W sprzedaży będzie dostępny też drugi dodatek. Dodatek modularny, czyli moduły wolnych skojarzeń, w którym znajdziemy aż pięć dodatkowych modułów i będą to karty iluzorycznych marzeń, pacjenci lustrzani, jednorazowe płytki notatnika, z którym będziemy rozpoczynać grę, naukowe karty badań i karty spotkań, które pozwolą nam spotkać się z Freudem na mapie Wiednia.
No i teraz czas na takie moje ogólne wrażenia, jeśli chodzi o ten tytuł, a właściwie ten tytuł i dodatek. To muszę powiedzieć, że mechanicznie ta gra jest świetna. Te kilka mechanik, które się ze sobą łączą, one faktycznie się zazębiają i dają mega klimat. I właśnie, jeśli chodzi o klimat też tej gry, on tutaj jest świetnie wpasowany, świetnie właśnie są te mechaniki też do niego dopasowane. E, tu jakby wszystko z czegoś wynika e, i faktycznie czuć, czuć to, czuć to, że jest się e, tym psychoanalitykiem, że tu się leczy tych pacjentów, że e, trzeba trochę porozkminiać, co im dolega i tak dalej, i tak dalej. E, naprawdę jest to mega klimatyczny e, tytuł. Jeśli chodzi o e, interakcje w tej grze, to są one bardzo minimalne. E, Mi akurat to odpowiadało, ale to zależy kto co lubi, e, bo jedyne, jedyne jakby to, jaki, jedyny wpływ, jaki mamy na, na innych graczy, no to jest poruszanie się po tym naszym mieście, możemy tam kogoś zablokować, komuś jakoś pomóc i tak dalej. No i właściwie to wykładanie naszych, naszych pomysłów. Możemy właśnie w tym momencie akurat kogoś zablokować, ale więc ta interakcja jest w takim bardzo, bardzo, bardzo minimalnym stopniu. Jeśli chodzi o skomplikowanie tej gry, no to ona na początku, jak się w ogóle ją rozłoży i jak się zaczyna tłumaczyć, to to jest To, to się wydaje, że to jest kosmos, że to jest mega skomplikowane i tak dalej, i tak dalej, ale nie, bo wystarczy rozegrać tam dwie, trzy rundy i faktycznie już się, już się wszystko, e, wszystko czuje. E, I wydaje mi się, że tutaj ma też mega wpływ na to ten klimat, bo tutaj faktycznie, tak jak wspominałam, coś z czegoś wynika. Dlatego e, jak się już wejdzie w tą grę, to już potem wszystko, wszystko jest bardzo zgrabne i płynne i tak samo nie ma problemu z dołączeniem dodatku czy jakichś dodatkowych modułów, bo one zmieniają troszeczkę tą grę, ale jakby to wszystko jest w tej konwencji utrzymane i bardzo łatwo można, można w to wejść. Dodatkowo też, jeśli chodzi o takie wejście w tą grę, to super są skonstruowane karty pomocy. Fakt, że nie ma żadnej takiej karty, która opisuje po kolei dane kroki, ale jest tam rozpisana cała ikonografia, e, wszystkie jakieś właśnie, e, są tam też opisy kart, które e, nam punktują za co i tak dalej, i tak dalej. Także jeśli chodzi o e, karty, no to, to pomocy są, są one bardzo dobrze skonstruowane. E, gra ma wiele dróg do zwycięstwa. Nie, nie ma tak, że możemy za każdym razem grać jedną strategią i to nam przyniesie wygraną. Trzeba troszeczkę się być elastycznym do tego, co pojawia się w grze, ale możemy gdzieś na początku obierać sobie jakieś strategie, w które będziemy starali się iść, także to też daje bardzo dużą regrywalność w tej grze. E, czyli to, że możemy dobierać sobie różne strategie, kiedy zaczynamy grać, ale też dużą regrywalność daje ta ilość kart i to, że te karty, te traumy się nakłada na tych pacjentów i tak dalej. Jest tutaj doza losowości, ale mm, ona Nie jest jakaś dramatyczna, w sensie, no co, no losowo dobiera się właściwie karty i, i to jest jedyna ta losowość, więc ta losowość daje fajną regrywalność, ale nie jest tak uciążliwa jakoś bardzo dla osób, które nie, nie lubią tej losowo, losowości. Jeśli chodzi o tą modułowość, która tutaj się pojawia, no tak jak wspominałam, mamy trzy moduły w grze podstawowej i dwa w dodatku. Te moduły też, tak jak mówiłam, one mogą być, możemy dodawać niezależnie jakby, czy gramy w podstawkę, dodatek, możemy je mieszać, miksować i tak dalej. I moim zdaniem one bardzo fajne rzeczy wprowadzają w tej, w tej grze, z jednym ale. Jest ale, to znaczy moduł gramofonu. My niestety nie zdążyliśmy go ograć w większą ilość osób, graliśmy tylko w dwójkę i szczerze bardzo on mi popsuł grę. Jestem bardzo negatywnie do niego nastawiona. E, fakt, że to ja nie byłam tym graczem e, wiodącym, w sensie e, nie, n, ciężko mi było przejąć ten gramofon, e, a on po prostu pozwala nam e, leczyć jakby wiele rzeczy naraz w naszych pacjentach, daje nam dodatkowe akcje i e, jakby zostałam zmieciona, jeśli chodzi o e, wynik e, końcowy. Tu jakby nie miałam żadnych, ale to e, żadnych szans na jakieś tutaj e, nadrobienie chociaż. Super w tej grze też jest to, że pozwala na e, kombosy. To jest po prostu momentami e, gra kombosików faktycznie, jeśli dobrze nam się wszystko dobierze, odpalamy jedną rzecz i ona da, daje e, mega dużo jakichś e, dodatkowych bonusów. Super ta gra też się skaluje. Fakt, że nie, znaczy no, skalowanie w grze, w grze solo. Nie grałam w grze solo, więc jakby tutaj kompletnie nie, nie, nie będę tego oceniać, ale jeśli chodzi o to, że gra się w nią na dwóch, trzech czy czterech graczy, to w każdej tej, w tym kompilacji jest dobrą grą ten tytuł, z tym, że moim zdaniem najlepiej działa na dwóch i na trzech graczy, a jeśli chodzi o czterech graczy, no to tutaj no, chcąc nie chcąc, każdy musi mieć trochę czasu dla siebie i e, ten downtime jest troszeczkę wydłużony, ale to wiecie, no zależy z kim się gra, zależy kto e, ile e, kmini. E, jest ta gra też stołożerna, w sensie jeśli chodzi o dołożenie, e, rozłożenie tego wszystkiego tutaj, e, to faktycznie trzeba mieć troszeczkę miejsca na stole, żeby, żeby do tego usiąść i żeby też e, widzieć wszystkie elementy, które pojawiają się w grze. I co za tym idzie? Setup. Setup też jest dość skomplikowany, w sensie on jest długi po prostu. Długo się rozkłada tą grę. Jeszcze jak dochodzi do tego dodatek, no to faktycznie jest co układać na tym stole. Ale teraz taki największy plus na koniec i który skradł mi serce już po okładce, to wygląd tej gry, jakość tych komponentów, te małe, małe wglądy, które pięknie się mienią, te karty, które nakładamy na inne karty i te grafiki na, w tej całej grze jest Sztos. Naprawdę sztos, jeśli chodzi o wykonanie tej gry. I jeśli chodzi właśnie o grafiki w tej grze, to tutaj taka mała ciekawostka. Autorem, autorami, bo jest dwóch autorów grafik w tytule, jest Andrew Bosley i Vincent Dutrait. Bosleya możecie kojarzyć z Everdella, a Dutrait robił grafiki na przykład do Finki, o której niedawno mówiłam, i zastosowano tutaj takie ciekawe, można powiedzieć, innowacyjne rozwiązanie, to znaczy Dutrait robił grafiki do takich rzeczy mm, ludzkich, to znaczy kiedy mamy właśnie pacjentów, e, czy mamy lokacje różne i tak dalej, e, a Bosley robił grafiki te takie z tej strefy e, eterycznej, tak to nazwijmy, czyli te wszystkie e, koszmary, czy jakieś marzenia i tak dalej. Zresztą nawet to już widać po okładce, że właśnie ta część była robiona przez jednego autora, a ta przez drugiego. Niby taka drobna rzecz, a naprawdę ona cieszy oko. I jak będziecie kiedyś grać w Nieświadomy Umysł, to zwróćcie na to uwagę, bo wydaje mi się, że myk jest naprawdę fajny. Jeśli mam tak podsumować ogólnie ten tytuł, to ja jestem nim zachwycona. W sensie ta gra, no tak jakby się siedziało przy tym stole razem z resztą psychoanalityków, jest właśnie na maksa klimatyczna, mechanicznie też się broni. No, przymknę oko na ten moduł gramofonu, bo on prawie zniszczył mi rozgrywkę. O mały włos nie rzuciłabym stołem. Na szczęście nie mam tyle siły, ale w ogólnym rozrachunku to jest tytuł, tytuł i dodatek właściwie, który polecam, polecam w pełni, także szykujcie się teraz na tą przedsprzedaż, którą właśnie odpaliły kaczki. No i co? No i moim zdaniem siup i koszyk. To jest jedyne, jedyne podsumowanie. Też w sklepie kaczek możecie kupić różnego rodzaju dodatki, takie upiększające i ułatwiające trochę grę. Są maty, są koszulki na karty, jest duży boks i tak dalej. Także koniecznie odwiedźcie ich stronę i zobaczcie, co tam możecie sobie jeszcze dokupić. A ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i pamiętajcie koniecznie, że jeśli chcecie obejrzeć zasady, no to czekajcie na film Sydonii. No i co, koniecznie lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie wszystkie nasze filmiki. A ja życzę Wam udanego rozkminiania i psychoanalizy Waszych pacjentów. Na razie, pa pa!
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie w w w kropka planszowenewsy kropka p l, bo z nami wiesz, co jest grane.